No cześć, ja jestem Inareq. Dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam kilka naprawdę bardzo, bardzo prostych pomysłów, jakie możecie wykorzystać na swoim survivalowym świecie, żeby uczynić go piękniejszym. Zresztą to będziecie mogli ocenić już sami, czy to będzie wyglądało ładniej, czy też nie. I zaczniemy, słuchajcie, od rzeczy bardzo prostej i oczywistej, jaką jest połączenie dwóch gór, bo tutaj mamy, słuchajcie, zwykłą górę, a tutaj mamy już górę taką jakąś, nie wiem, gdzieś przy wiosce. I po prostu, żebyśmy cały czas nie musieli sobie chodzić góra, dół, góra, to połączymy to bardzo prostym, słuchajcie, mostem. Możecie go zrobić właśnie w taki sposób, czyli po prostu zrobić sobie obramówkę ze zwykłego gładzonego andezytu, wypełnienie z andezytu normalnego i jakieś wstawki, słuchajcie, właśnie z chociażby z cobblestone'a oraz ze schodków cobblestone'owych i wygląda to już naprawdę bardzo ciekawie moim zdaniem. I słuchajcie, kolejną rzeczą jest, jeżeli gdzieś macie e, rzekę, to możecie sobie przy rzece dodać na przykład takie kamyczki, bo teraz w jeden czternaście mm, mamy takie kamienie jak na przykład zamszone, zamszona e, płytka, nie półpłytka, półblok, zamszony półblok po prostu. Dobra, zamszony półblok, czy właśnie zwykły stone'owy, czy andezytowy. I można to naprawdę całkiem fajnie wykorzystać właśnie do takich kamyczków, które sobie, nie wiem, leżą przez, gdzieś przy wodzie. I właśnie tu, gdzie jest mokro, to są po prostu jakby zamszone, czy tam zaglonione, czy jakkolwiek to nazwać. Tutaj zrobiłem sobie takie dwa, do tego dodałem właśnie jakieś mm, kwiatki, paprotki, wszystko zrobiłem mączką kostną dookoła, żeby naprawdę to był obszar zielony i moim zdaniem taki brzeg wygląda naprawdę o wiele lepiej niż coś takiego, jak jest tutaj w zwykłej rzece, no nie, bo no to jest taka zwykła, typowa minecraftowa rzeka. Jeżeli chcemy zrobić to w troszeczkę lepszy sposób, to musimy jednak no pododawać jakieś rzeczy od siebie. I kolejną rzeczą, słuchajcie, jest, niektórzy mogli o tym nie wiedzieć, że jeżeli mamy jakąś rzekę, gdzie na dnie nie ma żadnych wodorostów, to te wodorosty możemy zrobić w bardzo prosty sposób. Nie musimy tego robić mm, kładąc sobie po prostu trawę, chodząc pod niej kładąc, tylko możemy do tego wykorzystać mączkę kostną i to jest właśnie to, co chciałem wam powiedzieć, bo nie każdy, nie każdy o tym wie, że teraz mączki kostnej można wykorzy- mączkę kostną można wykorzystywać właśnie do, mm, do siania pod wodą, no tak to można chyba nazwać. Więc to po prostu yy, no taki fajny hack, <laughs> build hack, czy tam life hack, yy, że jak macie rzekę po prostu pustą, gdzie na dnie nic nie ma, w jeden czternaście też tak się zdarza, to możecie zrobić sobie naprawdę, naprawdę bardzo fajnie wyglądające dno. No i słuchajcie, lecąc dalej, mm, propos tych właśnie rzeczy upiększających, mamy tutaj, słuchajcie, ruiny. Gdzieś przy, e, przy naszej drodze możemy sobie właśnie postawić takie ruiny, czyli po prostu zrobić sobie cegły ze stone'a. Oczywiście mogą być też jakieś wygładzone. Nie wiem, owalić to liśćmi, dodać mączkę kostną i takie ruiny naprawdę całkiem fajnego klimatu nadają. Jeżeli idziemy sobie na przykład mm, drogą, po prawej stronie będzie ruina, po lewej ruina, to naprawdę już całkiem ciekawie będzie to wyglądać. I słuchajcie, lecimy sobie dalej, teraz przejdę sobie na drugą stronę. O, i tutaj mamy, słuchajcie, znowu jeziorko. I takich jeziorek możemy sobie pododawać kilka. Mm, oczywiście tutaj mamy jeszcze soul sand, czyli żeby nam jakieś bąbelki puszczało w środku. Zrobiłem taką jakby sztuczną rafę koralową z koralowców, oczywiście z trawy morskiej. Tutaj mamy e, wodospad. <laughs> Wodospad, tak to można chyba nazwać. Mm, dookoła dałem sobie kwiatki. Oczywiście gdzieś tam, żeby, ty-, żeby tylko i wyłącznie trawy tutaj nie było, dodałem sobie e, gravel. No i moim zdaniem naprawdę całkiem fajnie to wygląda. I kolejna rzecz, która jest naprawdę rzeczą dość ciekawą. Gdzieś przy drodze właśnie możemy sobie zrobić, słuchajcie, wywrócony wóz. Tak, to jest wywrócony wóz, słuchajcie. Z tej strony może nie widać, że to jest wywrócony z-, wóz, ale z drugiej strony możemy zobaczyć, że jak najbardziej ma tutaj taką swoją jakby przyczepę. Tutaj oczywiście koniec, który no, miał to wieść, ale niestety wózek się wywalił. Tutaj wszystko się wysypało, słuchajcie, jakieś dynie się wysypały, wszystko poszło do rowu, beczki też, to samo. I naprawdę gdzieś przy wozie, przy wozie, gdzieś przy drodze taki wywalony wóz naprawdę może dodać fajnego klimatu, a jeżeli robicie jakieś mapki przygodowe czy coś, to możecie to wykorzystać na przykład do questów, więc te pomysły są naprawdę całkiem wszechstronne, bym powiedział, bo możecie to wykorzystać jako zwykłą dekorację i jako pomysły na przykład do mapek przygodowych. Tak samo tutaj, słuchajcie, mamy kolejną jakby ruinę, tylko że w tym przypadku ta ruina ma, jak to powiedzieć, mm, imitować tak jakby stare, stare wejście do, do naszej wioski, czyli po prostu tutaj musi być troszeczkę na górze zaokrąglone. Wszystko jest oczywiście e, zarośnięte liśćmi, no z tego względu, że jest to bardzo stare, no to widać po tym, że zaczęło już się rozpadać, no nie? Kolejna rzecz wygląda naprawdę ciekawie. To jest, słuchajcie, kurnik, zagroda dla kur. Niestety kury mogą przeskakiwać przez jedną kratkę wysokości, dlatego tutaj musiałem dać e, dwie kratki, ale to nam nie robi różnicy, bo tutaj mamy drzwiczki, możemy sobie wejść, zamknąć i słuchajcie, chodzi mi głównie o to. Czyli o to, że jeżeli mamy zagrodę dla, dla jakichś, nie wiem, kaczek czy kur, możemy sobie, słuchajcie, zrobić e, takie jakby, nie wiem, nie wiem jak to, gniazda? Chyba gniazda, gdzie kury mogą wycho-, wy-, wysiadywać swoje jajka. I to wygląda naprawdę całkiem ciekawie. Oczywiście ja tutaj użyłem e, żółwich jaj, bo wyglądają lepiej, bo te zwykłe, zwykłe jajka kurze są takie, no po pierwsze są malutkie, po drugie są takie, B. <laughs> Nie lubię ich. Dobra, czyli to mamy już za sobą. I słuchajcie, kolejną rzeczą, którą chcę wam pokazać, jest coś, do czego niestety będziecie potrzebować e, command bloków, ale nie będzie to wam dawać tak jakby żadnej rzeczy, z tego względu uznałem, że na survival może być, bo to, że dacie sobie command blocka na survivalu, to tak właściwie no nie są cheaty, a można to wykorzystać do fajnej, do fajnej dekoracji, no nie? I to jest, słuchajcie, kowal. To jest zwykły kowal w naszej wiosce i możemy zrobić za pomocą command blocka, e, a z, dokładniej za pomocą takiej komendy możemy zrobić sobie naprawdę niesamowicie wyglądające dekoracje, słuchajcie. I co najlepsze, możemy z tych dekoracji korzystać, bo tutaj, słuchajcie, mamy tak jakby, nie wiem, kowadło, możemy to nazwać zwykłym kowadłem, no nie? I możemy sobie taki mieczyk, słuchajcie, a... O, możemy taki mieczyk sobie podnieść właśnie z kowadła, wiecie co, dopiero co wykuliśmy sobie własny miecz i możemy sobie go podnieść, a jak coś nam nie będzie pasować, to sobie go po prostu odkładamy. Ten mieczyk mi się z, zdablował z tego względu, że mam Creative'a, ale jeżeli będzie, będziecie na survivalu, to możecie sobie go normalnie brać i, i odkładać. Także tutaj mamy właśnie taki mieczyk, który sobie, nie wiem, leży w, w kuble z wodą, z tego względu, że dopiero co został wyciągnięty z... O Jezus Maria, teraz mi się wszystko wyleje. Cyk, dobra. Mm, dopiero co został wyciągnięty z lawy, czy tam z jakiegoś paleniska i musiał się schłodzić, tak zwanie zahartować chyba. I tutaj mamy kolejną dekorację, jaką są właśnie stojaki na... E, no, na różne narzędzia. O, cyk. I tu jest kolejna komenda. To jest troszeczkę inna komenda z tego względu, że e, armor stand, czyli zobaczcie, jak wezmę sobie na game mode i to będzie chyba spectator. O, to widzicie, tutaj są e, armor standy, tylko że są po prostu niewidoczne. I tutaj e, rączka jest wysunięta w tą stronę, a tutaj jest to troszeczkę niżej i jest inaczej ta ręka ustawiona. Nie jestem pewien, czy to widać. No nie bardzo, no ale dobra, mniejsza. Wiecie, o co chodzi, no nie? Mm, weźmy sobie z powrotem na Creative'a. Dobra. I tak samo jak w tamtym przypadku możemy sobie właśnie taki, taki mieczyk... O, możemy sobie taki mieczyk wyciągnąć i jak skończymy naszą walkę, to możemy sobie taki mieczyk właśnie schować z powrotem. Nie będziemy musieli tego trzymać w skrzynkach albo cały czas w ekwipunku i to naprawdę niesamowicie wygląda, bo no wow, oczywiście komendy będziecie mieli w opisie, więc jeżeli chcielibyście coś takiego zrobić, to spokojnie działa na jeden czternaście. Nie jestem pewien, czy działa na jeden dwanaście. Na jeden dwanaście są chyba na to zupełnie inne komendy, także jeżeli chcecie zrobić to na jeden czternaście, to będzie wam działać. Na jeden dwanaście prawdopodobnie i mniejszych wersjach prawdopodobnie nie. I mamy tutaj, słuchajcie, kolejną. Mm, zawsze robi się pola, które są wypełnione pszenicą, a dlaczego nie zrobić by pola, które jest, które, na której nie ma pszenicy, bo ta pszenica jest tak jakby zebrana. No wygląda to naprawdę niesamowicie, w sensie, <laughs> no wygląda normalnie, no nie wygląda niesamowicie, ale wygląda normalnie i do czegoś takiego możemy sobie zrobić na przykład studnię malutką, która jest zrobiona w sposób taki, cyk, cyk, cyk. Czekajcie, tutaj musimy zrobić sobie zaokrąglenie, o właśnie. Do tego na rogach dajemy sobie płotki, hopery i tutaj już dajemy sobie normalnie schodkami taki daszek robimy. O, i wygląda to naprawdę, naprawdę całkiem ciekawie. No jak taka maluteńka studnia, do której możemy sobie tylko i wyłącznie, nie wiem, wziąć do nawadniania, do nawadniania pola, no nie? Żeby nadać troszeczkę życia tej wiosce, dodałem sobie, słuchajcie, wozy jadące w stronę wioski właśnie z tym sianem. Zwożą po prostu to siano do wioski. Tutaj mamy wersję z koniem, tutaj mamy wersję bez konia, a tutaj mamy wersję dużego wozu, do którego niestety nie możemy nic wpakować oprócz wody, no bo jest zrobiony z, ze schodków, a na schodkach nie za bardzo można, nie, można nic postawić, w sensie tak jakby w schodku i można by było to zrobić w taki sposób, ale czy ja wiem, czy się opłaca, bo tutaj wtedy będzie taka dziura. Nie wiem, możecie ocenić i dać w komentarzach e, znać, jak byście to zrobili. I my lecimy sobie, słuchajcie, już do, do ostatniej chyba rzeczy. Jeszcze sprawdzam, czy nic tutaj nie pominąłem, ale, ale chyba nie. Więc lecimy sobie do ostatniej rzeczy. I słuchajcie, ostatnią rzeczą jest tak jakby ruina nad wodą, gdzie już możecie zobaczyć, co tam jest. Słuchajcie, to jest niesamowite. To jest to samo, co pokazywałem wam z mieczem, tylko że tutaj mamy wykorzystany trójząb i to wygląda naprawdę niesamowicie. Słuchajcie, jeszcze z tym pryzmarynem, który zmienia kolor co chwila. Naprawdę taka ruinka wygląda naprawdę niesamowicie. Nie musi być ona jakoś bardzo skomplikowana z tego względu, że no, to jest ruina, tak, to jest ruina. Wystarczy, żebyśmy dodali troszeczkę pryzmarynu właśnie, ponieważ pryzmaryn fajnie się komponuje z tym trójzębem i wygląda to niesamowicie. Oczywiście ten trójząb możemy sobie pochwycić. O, możemy sobie ten trójząb pochwycić, normalnie go używać. No dobra, na Creative chyba nie można. A potem jak nam się znudzi, możemy go z powrotem otworzyć, odłożyć. No i słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle, także jesteś, jeżeli jesteście nowi, to oczywiście zostawcie subskrypcję. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, jeżeli zostawicie suba z dzwonkiem, to nie ominie was żaden odcinek ani live. No i cóż, co ja mogę więcej powiedzieć? Do następnego! Cześć!